NEXO iZi to smartfon stworzony specjalnie z myślą o seniorach, a także osobach, dla których klasyczny interfejs współczesnych smartfonów wydaje się zbyt skomplikowany, by móc swobodnie się nim posługiwać. Solidna obudowa wykonana z trwałych komponentów, czterocalowy ekran dotykowy I P S, dwurdzeniowy procesor MediaTek, pięćset dwanaście megabajtów pamięci operacyjnej RAM oraz cztery gigabajty wbudowanej pamięci flash z możliwością jej rozbudowy nawet o kolejne trzydzieści dwa gigabajty poprzez gniazdo kart S D S D H C, a także dołączone do zestawu dedykowane etui flip cover oraz brak blokady SIM-lock sprawia, że NEXO iZi jest doskonałym smartfonem już po wyjęciu z pudełka. Ekran menu zbudowany jest z dużych kolorowych kafli, dzięki którym trafienie w interesującą nas ikonę nie stanowi żadnego problemu. Na głównym ekranie przywita nas również duży i czytelny zegar wraz z datą. Równie duże są cyfry na ekranie wyboru numeru, co zapewnia wygodę nawet dla osób starszych. NEXO iZi to także szereg udogodnień, które sprawiają, że smartfon jest wyjątkowo łatwy w obsłudze i zapewnia maksimum funkcjonalności swoim użytkownikom. Pierwszym z nich jest wbudowana jasna latarka z fizycznym włącznikiem, która nie wymaga instalacji dodatkowych aplikacji. Z kolei wbudowany fizyczny włącznik sygnału S O S zapewni bezpieczeństwo. Jego uaktywnienie nie tylko powoduje uruchomienie głośnego alarmu, który poinformuje osoby w pobliżu, że dzieje się coś niedobrego, ale także wyśle wiadomość S M S do osoby zdefiniowanej jako kontakt alarmowy o konieczności pomocy, wraz z danymi o miejscu przebywania właściciela NEXO iZi. Dzięki tej funkcjonalności zarówno posiadacz smartfona, jak i osoby mu bliskie mogą czuć się bezpiecznie. Kolejną funkcjonalnością jest wbudowane w telefon radio F M, które nie wymaga dla poprawnego działania użycia słuchawek, co w większości telefonów dostępnych na rynku jest niemożliwe. NEXO iZi to również bardzo łatwa optymalizacja urządzenia, dzięki czemu można je szybko i bezproblemowo dopasować do preferencji użytkownika. Dzięki preinstalowanym aplikacjom NEXO iZi to szereg dodatkowych funkcjonalności dostępnych zaraz po wyjęciu urządzenia z pudełka. Aplikacja Telegrosik to możliwość taniego dzwonienia do rodziny za granicą. Dodatkowo do każdego telefonu bezpłatnie dołączane jest dwadzieścia złotych do wykorzystania w tej usłudze. Caller Name Talker to z kolei aplikacja, która nie tylko powiadomi głosowo w języku polskim o tym, kto dzwoni, ale również przeczyta treść otrzymanej wiadomości S M S.
Dzwoni syn. S M S od syn, która brzmi: Tato, wpadnijcie z mamą do nas na obiad w niedzielę, Mateuszek się za wami stęsknił.
R T T dwa to aplikacja, dzięki której członkowie rodziny i najbliżsi przyjaciele mogą w każdej chwili dowiedzieć się, gdzie znajduje się posiadacz NEXO iZi za pomocą bardzo dokładnych koordynatów lokalizacyjnych. Z całą pewnością zwiększa to komfort i podnosi poczucie bezpieczeństwa tak potrzebne seniorom. Po uruchomieniu funkcji Nie przeszkadzać dodzwonią się do Państwa jedynie osoby znajdujące się na liście kontaktów. Dzięki temu unikniemy niechcianych telefonów z obcych numerów lub numerów zastrzeżonych.
NEXO iZi to również funkcja automatycznych aktualizacji za pośrednictwem O T A, czyli Over the Air. Jest to mechanizm, dzięki któremu możemy dokonać aktualizacji oprogramowania naszego urządzenia wyłącznie za pośrednictwem Wi-Fi, bez konieczności użycia kabli czy podłączenia do komputera. Jeśli mają Państwo dodatkowe pytania dotyczące opisywanego produktu, prosimy kierować je na adres mailowy kontakt małpa navroad kropka com, zadawać w komentarzach pod filmem lub na Facebooku. Do zobaczenia w następnym filmie.